Dzień dobry w ten piękny, słoneczny dzień, kochani, szanowni, mili, sympatyczni zielonogórzanie mieszkający w Zielonej Górze i na całym świecie, bo oczywiście wszyscy wiedzą, że miliony zielonogórzan nas słuchają nie tylko w mieście, ale także za granicami miasta i kraju. Piękny, słoneczny dzień, dni są dłuższe, a jeżeli te dwie rzeczy połączymy w te fakty, no to przecież wiadomo, że wakacje idą. A gdy idą wakacje, to również na naszej antenie na dziewięć siedem jeden F M różne rzeczy się zmieniają. No, wiadomo, że radiowiec też człowiek, chciałby sobie wypocząć trochę na urlopie, prawda, dłuższym bądź krótszym, w kraju bądź za granicą. No i też musimy to mieć na względzie. W związku z tym pasma nasze programowe ulegną nieco zmianie. Dzień będziemy rozpoczynać od słonecznego dzień dobry. Później będzie dobrze Wam znana z zeszłego roku plaża przy Kukułczej, gdzie będzie taka namiastka na antenie tego urlopu dla tych oczywiście, którzy z miasta nie wyjeżdżają. A jeżeli wyjeżdżają, to oczywiście mogą zabrać ze sobą nas za pomocą mobilnej aplikacji R Z G i słuchać Radia Zielona Góra na wakacjach, prawda? I ta plaża przy Kukułczej to będzie właśnie takie od dziesiątej do piętnastej sympatyczne pasmo <clears throat> z gośćmi, różnego rodzaju konkursami, z dobrą muzyką i, i mile spędzonym czasem. Później odpoczniemy sobie po piętnastej w cieniu R Z G. Na to pasmo też różne, różni dziennikarze będą zapraszali. Co jeszcze? Jeżeli chodzi o audycje, zostają na pewno audycje sportowe, zostaje dogrywka Jacka Białogłowego, zostaje magazyn żużlowy, w końcu Liga Żużlowa wakacji nie ma, cały czas nasi sportowcy będą jeździć, nasi żużlowcy Falubazu. I oczywiście wiadomości ze świata żużlowego w każdy wtorek o dwunastej trzydzieści. Zostaje także lista przebojów Same Dobre. Możecie głosować do woli na stronie R Z G kropka P L i klikać łapki w górę przy waszych ulubionych bądź mniej ulubionych kawałkach, a w piątki po osiemnastej Kasia Jankowska zaprosi Was na kolejne notowanie naszej listy przebojów. Pasma wakacyjne i czas wakacyjny to są także powtórki programów na dziewięć siedem jeden F M. Między innymi przypomnimy sobie o audycji krwiodawczej. Będziemy Was zachęcać do tego, żeby zostawać honorowymi dawcami krwi. Będą powtórki programu To Ci się przyda Moniki Bartkowicz-Krzysztof. Kto się nie załapał w ciągu roku, ktoś może przyjeżdża na wakacje do Zielonej Góry, to będzie mógł sobie posłuchać. Archiwalne wydania audycji także na stronie R Z G kropka P L, więc jeżeli ktoś nie zdąży, ktoś miał bardzo dużą ochotę, żeby zapoznać się z tym, co dla Was przygotowujemy, no to oczywiście strona internetowa Radia Zielona Góra. Zapraszam także na kolejne wydanie Ptaka przy Kukułczej w najbliższy wtorek o dziesiątej pięćdziesiąt. Wówczas też nieco szerzej powiemy o tym, co ciekawego będzie się działo w czasie wakacji na naszej antenie, a także w mediach społecznościowych R Z G. Tymczasem dziękuję, Daszbur, do zobaczenia, usłyszenia i przyjemnych wakacji. Jeżeli widzimy się lub słyszymy się ostatni raz przed wakacjami, no to sympatycznego wypoczynku życzę. A, no najważniejsza rzecz, przecież zapomniałbym. Program Dobry Początek Dnia, czyli duet mój i, i Damiana Muńko wraca. Myśmy się pożegnali ostatnio na antenie, bo jako duet wrócimy dopiero po winobraniu. Więc już teraz mogę powiedzieć, że szykujemy dla Was naprawdę mnóstwo różnego rodzaju e, ciekawostek, ciekawych rzeczy, ciekawych konkursów. Jeszcze więcej mocy, jeszcze więcej poweru będzie na dziewięć siedem jeden F M od e, powinobrania, od e, połowy września mniej więcej. Także już teraz zapraszam z niecierpliwością, oczekując tego momentu i przebierając ptasimi nóżkami i skrzydełkami na prawo i lewo. Zapraszam Was, zachęcam do włączenia Radia Zielona Góra w nowej już jesiennej ramówce po wakacjach. Także powodzenia, dashboard, do usłyszenia, hej, hej, miłego weekendu, wakacji, czegokolwiek sobie tam życzycie. Buziaczki, hej, hej, na razie.
Radio Zielona, Radio Zielona Góra. Zawsze tam, gdzie ty.